Had no need to fight tonight, tonight.
Hejka, hejka, z tej strony Korcia, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam Was w The Sims 3. Jak widzicie, jesteśmy już w domu, wróciliśmy ze studiów po pierwszym semestrze, więc doszłam do wniosku, że na razie nagramy sobie w domku i chciałabym właśnie, żebyście pod tym odcinkiem w komentarzu napisali mi, czy lecimy dalej z nim na studia, czy już zostawiamy. No, załóżmy, był na studiach, ale jednak to nie jest dla niego to i po prostu chciałby już zacząć pracę i zacząć grać tutaj będziemy, czy po prostu jeszcze z nim iść jeden odcinek na studia, żeby je skończył, czy może wam poza nagraniami sama przejść studia, żeby jednak te studia skończone miał, czy później kupimy mu na przykład za punkty dyplom. Jak chcecie, dajcie znać koniecznie mi w komentarzu, co robimy. No i jeszcze proszę łapki w górę, jeżeli podobała Wam się ta seria i lubicie, bo ostatnio prosiłam Was o łapki, o 50 łapek i wbiliście pod luźną rozgrywką 60 łapek nawet, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli pod tym odcinkiem też wbijecie jakieś 50 łapek, będzie super. No i zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Słuchajcie, jesteśmy właśnie w domku. Jeżeli chodzi o to, co tutaj się działo ostatnio, to ostatnio nam Mia dorosła i Alison spełniła swoje pragnienie życiowe. I za to dostała dużo punktów szczęścia życiowego. No i za te punkty tak chciałam coś jej kupić fajnego, czego jeszcze nigdy nie testowałam, żeby coś tam, wiecie, zobaczyć i coś takiego. <laughs> Coś takiego kupiłam za punkty. To się nazywa replikator żywności chyba. I tutaj jak jakieś danie zrobimy, to możemy je tak jakby chyba sklonować. Myślałam, że to bardziej będzie na zasadzie takim, że coś ala, że to będzie taka kuchenka, tylko zastępstwo kuchenki i że na tym oni będą gotować, prawda? Ale jednak nie, to jest po prostu jak weźmiemy sobie jakieś tam danie i które ono jest na przykład jest wyśmienite czy coś, to możemy je zapisać w replikatorze. Jeszcze no nie wiem do końca jak to działa, zobaczymy. No ale takie wzięłam coś takiego ciekawszego, tak samo jak mamy tutaj to, to mamy to, mamy mobil, <laughs> także mamy łóżko, także tak chciałam po prostu coś takiego wziąć innego. Jeżeli chodzi o Alison i Kira, Boże, Stylesa, <laughs> no to Alison ma już 89 dni, a Styles ma 102. Ja chcę właśnie zobaczyć jeszcze opcję, bo nie wiem czemu, ale wywaliło mi całe ustawienia. Tak, i wywaliło mi też ustawienia, jeżeli chodzi o wiek simów, więc muszę zmienić te ustawienia na takie, które tam miałam wcześniej zrobione. W ogóle muszę sobie gdzieś je zapisać, żeby później nie szukać w tych komentarzach waszych, bo to ktoś z was widzkami napisała właśnie, jak to rozpisać, żeby właśnie sim miał 100 dni, więc podejrzewam, że niebawem Styles i Alison nas opuszczą. I wtedy właśnie pomyślałam sobie, że pomieszkamy w tym domu, dopóki oni nie umrą, a jak oni umrą, to wtedy się wyprowadzimy z Dylanem. No i dalej jeszcze też nie rozstrzygnęliśmy tego, czy mamy mieszkać w nowej generacji w tym mieście, tylko w innym domu, czy w innym domu w innym mieście. Także też piszcie pod filmem, co wy uważacie, co wy bardziej preferujecie.
O, spędzić czas, tak, bo się stęsknił za swoją dziewczyną. Bo ja już sama też nie wiem w końcu, jak to <laughs> zrobić. Dobra, słuchajcie. I co teraz? Oni powoli wstają, jest 4:30, a oni już tak wstają. Czekajcie, ja chciałam zobaczyć, czy on może wysłać CV, pracę i profesję. Wiem, że kiedyś coś takiego było, że można było wysłać CV. Ale tak patrzę, że tutaj pracę i profesję, znajdź pracę, zarejestruj samozatrudnienie, pisarz, znajdź profesję, nie ma. Nie wiem, może to trzeba skończyć całkiem studia, żeby można było takie CV rozesłać, no sama nie wiem. Koty, a co wy takie smutne jesteście? Pchły macie, aha. Styles, czy ty możesz kota wykąpać? Czy ty nie masz z nim dobrych kontaktów, żeby go wykąpać? Suzy, spróbuj wykąpać, może da się wykąpać. Alison, ty tak chrapiesz? <laughs> Czy to ty tak chrapiesz? Dobra, Alison, ty jesteś wyspana. Wstań i zobaczymy właśnie jak to jest z tym replikatorem. Weź spróbuj, zobaczymy, o co tu chodzi w ogóle, bo ja nie ogarniam. Pokaż, o co z tym biega. Alex jeszcze śpi i Mia jeszcze śpi, ale właśnie wstaje. Dobra. A mi pokój też troszeczkę zrobiłam, jak widzicie, troszeczkę taki bardziej dziewczęcy, nastoletni, a temu Dylanowi postawiłam łóżko. Dobra. Alison, chodź, zobaczymy, co to jest ten twój replikator. Odpowiedz na pytania. Co on ciebie tak z rana coś pyta? No co on? No nie da się kot chyba wykąpać dla Stylesa. Styles, głodny jesteś, to możesz coś sobie w sumie zjeść, na przykład omlet. Dylan, też jesteś w sumie głodny, więc też możesz sobie zjeść. Nie, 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 nie ciasto cytrynowe, tylko właśnie omlet. Dobra, pokaż nam, Ali, co tutaj w ogóle z tym można zdziałać. O co tu chodzi? Aha. No i co? Czyli tak jakby to się, nie wiem, że to jest całe, czy replikuj. O, aha! I to nam się chyba tworzy bez gotowania, o to chodzi chyba. Tak mi się wydaje. Weźcie talerz, chodźcie wszyscy. Okej, czyli na przykład... A, i na przykład oni mogą to zrobić, chociaż nie mają takiej umiejętności gotowania. O, fajne! Fajne, fajne. To spoczko, może nam się przydać coś takiego w przyszłości. Takie fajne szmery bajery, oczywiście jak będziemy się wyprowadzać, to pozabierałam ze sobą, co nie? <laughs> Dałam Dylanowi, żeby sobie troszeczkę poćwiczył, bo jak wiecie i pamiętacie, on właśnie te sztuki walki sobie ćwiczy. O, i ma 4. poziom już. Podpisz się nowym pasem, dobra. Czekajcie, oni chyba jeszcze idą do szkoły. Czekaj, Alex, ty jesteś nastolatkiem, to też powinieneś iść do szkoły. Zostaw te pułapki, on wszędzie pułapki zostawia. Idź do szkoły, szybko.
Proszę iść do szkoły. A czemu on nie idzie do szkoły? Bo co? Szkoła zamknięta. A dla niej nie zamknięta? Dziwne. <laughs> Mia, czy ty masz do odrabiania lekcji? Nie. Ale wiesz co, mogłabyś sobie poznawać nowych przyjaciół. No Dylan tak z samego rańca nie będzie jechał do tego. <laughs> Na spotkanie właśnie z tą... Czekajcie, jak ona się nazywała? Z Karen. Poczekamy chwilę. Ale właśnie ja też poczekam, jeżeli chodzi odnośnie tego podejmowania pracy i studiów, to poczekam właśnie do następnego odcinka. Zobaczę, co wy będziecie pisali, co będziecie radzić i wtedy coś podejmiemy, jakąś decyzję. Na razie tutaj sobie spędzimy ten dzień właśnie jeszcze tutaj w tym rodzinnym domu. Zetknęła się z pchłami, a ja jej kazałam przecież ten. Zostaw te koty, miałaś zrobić pranie. <laughs> Mamy lato, także przebrałam trochę naszego Dylana. Tak wygląda, tak się prezentuje. I słuchajcie, chyba w ogóle zapomniałam wam powiedzieć, ale to zaraz powiem wam, co zapomniałam wam powiedzieć. Przejdźmy do rozgrywki. Po ostatnim odcinku, jak skończyłam grać, to straciłam cały zapis gry. W sensie takim, że cały zapis, który nagrywałam przez godzinę ponad wam, czyli ostatni odcinek nie zapisała mi się po prostu gra. Odcinek miałam, wszystko super, ale gra mi się nie zapisała, wywaliła mi gra, gdy Dylan jechał do domu. No i przez to musiałam jechać, przez to musiałam cały tydzień studiów przeżyć z Dylanem jeszcze raz jako sama. I udało mi się mieć piątkę właśnie, piątkę mieć ze studiów. No bo wiecie, grałam sama, tam się jakoś nie rozpraszałam nagrywaniem, no i udało mi się mu właśnie zdobyć tą piątkę, więc tam w ogóle te postępy, to wszystko może mieć trochę inne niż miało, jak widzieliście na odcinku, ale to właśnie za sprawą tego, że po prostu musiałam z nim jeszcze cały ten tydzień przegrać jeszcze raz, że tak powiem. Także niestety. Chyba, czy ten nasz gryzek to jeszcze żyje? On jakoś tak długo żyje, co nie? <laughs> Aż dziwne. Właśnie patrzę, że Colin nieźle ćwiczy i pomyślałam sobie, że na początek byśmy pojechali sobie właśnie odwiedzić Colina z Dylanem. Jest teraz poza domem, a to może jest gdzieś na siłowni czy coś. No dobra, myślę, że możemy się umówić z tą naszą Karen właśnie. Może zaprosimy ją na randkę, o. No i właśnie na festiwal bym pojechała. Ładnie się ubrałeś, koszul założyłeś, to możemy jechać. <laughs> Na randkę. Mia, co ty robisz? Mia, jesteś w szkole. Alex tam sobie coś majstruje, niech tam sobie majstruje, niech się po prostu zajmie sobą. Styles tam też. Jestem w pracy. O. Jej. <laughs> Ojej. Myślę, że my tego sprzedawcę za kasą... Ten, patrzcie, szósty punkt już. Myślę, żeby może porzucić tą pracę już, którą mamy, żeby on będzie tutaj się już bardziej przygotowywał, prawda, pod Czekajcie, jak mamy rzucić tą robotę? Czekajcie, a jak wezmę na sklep... O, kupon na loterii możemy kupić. Podaj mi pracę dorywczą. To on pracuje, czy on nie pracuje? A, w księgarni, sorry. <laughs> Gdzie jest księgarnia? Halo, księgarnia, gdzie jesteś? A idzie, a tutaj, Boże, jaka ja jestem. Porzuć pracę, o, właśnie. Umiejętności. A, ten dobra, coś tam się nauczył. Okej, to na razie poczekamy chwilę, może niedługo to nasza Karen się... Coś tu leci. Styles, jak coś tu leci, to byś się nie patrzył, tylko naprawił ty, legacie. A ty co robisz? Pracuj bez końca, no skoro masz taką potrzebę. O, to weź zapisz tą. Więcej, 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 więcej. Zapisz dziecko na zajęcia pozalekcyjne. Naszą Miję zapisz i ją zapisz, wiesz co, na klub nauki. Mija na klub nauki, no. Dobra, a ty leć. Leć, załatwiaj sprawy na mieście. O, Dylan wygrał 500 simolonów na loterii. <laughs> Słuchajcie, jesteśmy u naszej Karen i czekamy na nią. Nie wiem, o której ona kończy pracę. Więc przyszłam do niej i tak czekam, ale jej nie ma i nie ma. Jestem w pracy i nie wiem, kiedy skończę. No właśnie, kurczę. No nic, poczekamy na nią jeszcze chwilę. Tutaj oni wszyscy sobie jedzą, jedzą, jedzą. Kolacyjka trwa, słuchajcie. Styles, zostaw ten piasek. Nie wiem, co mu tak się strasznie z tym piaskiem. By się tylko <laughs> bawił w tym piasku. Poglądaj sobie telewizję może. Tobie higiena spadła, więc sobie skorzystasz i sobie weźmiesz prysznic, a wy jak tam? Ty jesteś głodny. Też byś sobie coś zjadł, na przykład omlet możesz sobie zjeść. Zjesz sobie omlet, a później pójdziesz się weźmiesz, wykąpiesz, a potem możesz w sumie pooglądać telewizor czy coś. Mija, a ty co? Ty też w sumie masz jakąś... A, ty masz książkę do przeczytania ze szkoły chyba. No, to sobie przeczytaj to potem. No nic, a my idziemy do Dylana, zobaczymy, wróci to nasza Karen, czy nie wróci, a jak wróci, to o której, a może ona już tutaj nie mieszka? No nie wiem. No wróciła, my aż już się położyliśmy spać <laughs> nawet. A ona wróciła, nasza dziewczyna, także robimy jej niespodziankę. Tylko wiesz co, może byś się ubrał, a nie tak, wiesz, w samych gaciach ją przywitasz, to tak, wiesz, też tak średnio. <laughs> Dobra, romantyczne daj kwiaty. O, nie możemy jeszcze? Romantyczne daj kwiaty, romantyczna czerwień. Przywitaj tą swoją kobietę. Ta-da-da, to my, hej. <laughs> Ona, ło, co ty tu robisz? <laughs>
Stumsa.
<gasps> Wow, <laughs> jak słodko. Dawaj, pocałuj ją. No tak, bo on chciał z nią spędzić czas. Się stęsknił, biedny. Pochwali jej wygląd, że pięknie wygląda, miłosny uścisk, romantyczne. Mogę zostać na noc? Myślę, że to jest fajne pytanie. <laughs> Po takiej rozłące. Ciekawe, czy nam pozwoli. A czekajcie, zobaczymy, jak tam u nas w domu. Dobra, ja ich wyślę spać, bo w sumie już jest 22:30, więc w sumie oni mogliby już pójść spać. Proszę iść spać. Proszę iść spać. Co ty byś chciał? Karierę pisarz. Nie, ty będziesz dziennikarzem, mój drogi. Dobra, ty też idź spać, już nie płacz nad tym telewizorem i ty wykąpiesz się i potem też możesz się spać położyć. Dobra, uciekamy z powrotem tutaj. A, dobra. Opowiedz jej dowcip.
Norg.
Pewnie rozgość się, haha, subcio. Co? Pokaż po policzku, może być. Ej, słuchajcie, a może w sumie, dlaczego nie? Może my byśmy się jej oświadczyli. Myślę, że to jest fajny pomysł. W sumie oświadczyć się możemy, ale nie znaczy, że musimy zaraz, prawda, się ślub brać. Więc wydaje mi się, że to całkiem by byłoby jak najbardziej na miejscu. No, tak zróbmy. Oświadczymy się jej. Powiedzmy, że już oni są jakiś czas ze sobą, skoro on był na tych studiach, pierwszy rok studiów skończył, wiecie o co chodzi. Trzymaj za ręce. O, ona poszła tutaj spać, elegancko. My mamy łóżko dla siebie, że tak powiem. Dobra. Co my tu jeszcze możemy? W gwiazdy patrzeć. Zalotny dowcip. Możemy powiedzieć, kto to muzę włączył. Ja przecież <laughs> ją wyłączyłam, a tu ktoś mi ją odpalił z powrotem. Romantyczne flirtuj. Romantyczne, nieśmiały pocałunek. Romantyczne, spontaniczny pocałunek. W sumie to zapytam się, gdzie ona pracuje, bo my nie wiemy, gdzie ona pracuje. Ona chyba chciała być policjantką, ale gdzie pracuje? Zaraz zobaczymy. Gdzie? Miejscowy kupiec? No dobra, okej, skoro tak. <laughs> Dobra, będą momenty, słuchajcie. <laughs> Oj, myślę, że właśnie nie będziemy jej się na razie teraz oświadczać, tylko jutro, w sensie w simowe jutro zaprosimy ją gdzieś tam do parku, czy gdzieś, żeby, wiecie, żeby było jakoś tak ładniej i przyjemniej. O, coś jej się nie spodobało. <gasps> Au, ale przyps. Sorry, sorry. <laughs> Pocałujmy ją na przeprosiny. I pójdźmy spać po prostu. Da się pocałować, czy nie? Patrzcie jaka, widzicie? Ktoś do nas dzwoni o tej porze. Kto ty? Kim ty jesteś? Jade. <gasps> No proszę was, patrzcie, dobrze, że się nie obraziła. Przytulaj na łóżku, a jak będziesz chciała się przytulić chociaż?
Ernie?
Ojejku, pocałuj ładnie. Kurczę blaszkę, widzicie? To nic, jutro się oświadczymy w jakimś parku czy gdzieś, żeby było ciekawiej. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na plaży, umówiliśmy się tutaj z Karen, gdzie ona jest? Tutaj. No i tak myślę, że na plaży to fajnie będzie się jej oświadczyć. Tylko żeby ona wstała może z tego ręcznika i żeby się nie opalała jednak po ciemku. Co ty robisz, Karen? Chodź tutaj. Romantyczne, proszę ją z nią poflirtować, a ona idzie do ciebie pogawędzić z tobą, okej. Jest wieczór, bo ona dopiero teraz skończyła tak jakby pracę, bo tam dzwoniłam do niej wcześniej, ale właśnie ona skończyła dopiero pracę, no i będziemy się jej tutaj oświadczać.
Tabolatan. Ruga.
Myślę, że
Chambi Lorna Chenchi.
fajny tu jest <laughs> widoczek, więc fajnie będzie się tutaj oświadczyć, tylko oczywiście grill musiał zasłonić nam <laughs> wszystko.
Nadora. Noah. Amble Vasixawingle. Larp Crumble. Arbuzag.
Dobra.
Karimble. Quarbna. New York.
Pogadaj trochę z nią, coś tam wiesz.
Mmm.
O, randka, super. O ja, co tutaj się stanęło? Co tutaj się stanęło? Weź tutaj trochę podejdź, żebyście wyszli mi z kadru tego grilla. Romantyczny, miłosny uścisk, słuchajcie. No i tak tutaj przyjdziesz. No dobra, jest trochę lepiej, okej, dobra, jest lepiej.
Lato.
<laughs> Romantyczne, obiecaj jej ochronę. Pocałuj jeszcze raz.
Mmm.
O, masaż jej zrób.
Ga.
<laughs> Myślę, że sobie się oświadczy i fajnie, że jest łatwiejsze.
Jiba.
Wpływy u kujonów, o proszę bardzo.
Mmm.
Agnieszka Zadek się starzeje. <laughs> Dobra. A pochwal jej wygląd, w sumie możesz powiedzieć, że ma ładny kostium kąpielowy czy coś. <laughs> Przytul ją później i szybko, bo jesteś śpiący i zaraz mi tu padniesz. Fajnie by było gdzieś tutaj te, żeby zaproponować małżeństwo, żeby już się powoli pojawiło.
Way. Who's it?
O, obściskuj się jest.
Weasel Do.
Dobra. Za rączki, za rączki.
Abby her.
Ta, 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 bo już pierwsza w nocy, chłopie, o której ty będziesz się oświadczał.
Mortiga. Ah.
Dobra, czekajcie jeszcze. Co wzięłam? Poproś o spojrzenie gwiazdy? Nie, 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 bo to za długo trwa. Daj jej kwiaty, cenny róż jej daj. Wow, co to? A, urlop płatny, dobra, okej.
Mm.
Takie pieniążki przyjmujemy. Trzymaj ją za ręce, dobra. Weź, bo naprawdę zaraz nam tutaj padniesz.
Ah.
Romantyczne.
Galatan.
Pogładź po policzku.
Berkey Ner.
Dobra jest, zaproponuj małżeństwo.
Nope.
O, patrzcie, jak słodko będzie to. Będzie słodko, słodko.
Blarn? Borgo?
Mam nadzieję, że ona przyjmie.
Oh!
Jak myślicie? <laughs> Na razie jest zachwycona. Czekajcie, podtrzymam was w niecierpliwości.
Oh!
Tak, chyba przy... <gasps> O, super. Przyjęła, ale patrzcie, jaki ładny kadr.
Nervy!
<laughs>
Obustania!
O, <laughs> super! Wow! Narzeczona, ekstra. Dobra, teraz musimy wracać do domu. O, wieczór kawalerski chcesz, dobra. <laughs> Ale musimy wracać do domu, bo zaraz padniesz. Oświadczył się kochanej osobie. O. Papa. Musimy zakończyć randkę. Mam nadzieję, że się nie obrazisz.
Ah, ni
A co? Weź, nawet mnie nie denerwuj. Kobieto, jesteś moją narzeczoną. Oświadczyłem ci się, a ty mi tutaj... <laughs> Dobra, wracamy do domu. No słuchajcie, myślę, że taki krok Dylana <laughs> w dorosłość. Ciekawe, czy tutaj wszyscy śpią? Śpią. No i dobra. Śpią, śpią, śpią. Proszę też iść spać. A my będziemy kończyć odcinek. Takie zaręczyny. Powrót ze studiów, zaręczyny. Myślę, że spoczko. No i co? W kolejnym odcinku, no właśnie to będzie dużo zależało od Was, co będzie w kolejnym odcinku dokładnie. Czy może jednak studia, czy może jednak już lećmy w te właśnie wieczór kawalerski, już zacznijmy się przygotowywać do właśnie do kolejnego pokolenia, już tak wiecie, bardziej. Może fajniej by było właśnie, żeby jeszcze na ślubie była i Alison, i Styles, to też by było ciekawie. No i co? Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Łapka w górę, jak Wam się podobało. Do usłyszenia w kolejnych moich filmach. Buziaczki i pa pa!